Witam, a dziś nieco inaczej, a mianowicie porozmawiam sobie o potencjalnej, szerszej współpracy z Republiką Korei. Przyznam, że sam stałem się dużym zwolennikiem takiej strategicznej współpracy. Błędem jest zamykanie się tylko na współpracę z Europą Zachodnią, U S A czy Izraelem w dziedzinie szeroko rozumianej obronności. Tym bardziej, że strony te, bardzo często z różnych przyczyn, nie chcą dzielić się swoimi technologiami, pozwalając nam szybciej się rozwijać i nadrobić zaległości. Tymczasem gesty ze strony Republiki Korei pozwalają sądzić, iż państwo to takimi transferami technologii jest zainteresowane. I oczywiście nie wynika to z jakiegoś altruizmu Koreańczyków. Oni chcą po prostu robić biznes. A przy tym jednocześnie rozumieją, że aby móc konkurować ze starszymi producentami o ugruntowanej pozycji na światowych rynkach, muszą zaoferować coś więcej. Dla Korei Polska wydaje się być drzwiami na rynek europejski, na który chcą oni wejść. Stąd takie zainteresowanie ze strony Korei polskimi programami modernizacji technicznej sił zbrojnych. Pierwsze lody zostały przełamane przy programie artyleryjskim o kryptonimie Regina, gdzie niedopracowane i raczej nie dające większych nadziei rodzime podwozie U P G dla armatohaubicy samobieżnej Krab zostało zastąpione koreańskim podwoziem K dziewięć P L, będącym zmodyfikowaną nieco i spolonizowaną wersją podwozia koreańskiej armatohaubicy samobieżnej K dziewięć Thunder. I trzeba przyznać, że współpraca ta była bardzo korzystna zarówno dla polskiej grupy zbrojeniowej, w tym głównie dla Huty Stalowa Wola, jak i dla Koreańczyków. A fakt, że Polska otrzymała pełną licencję na produkcję, modyfikację i eksport nośnika K dziewięć P L sprawia, iż możemy stać się lokalnym centrum serwisowym dla armatohaubic K dziewięć kupowanych przez państwa europejskie, a jest ich już kilka. Jak wielokrotnie już poruszałem ten temat, powtórzę się tutaj, przemysł Republiki Korei oferuje także współpracę w ramach programu na nowy czołg podstawowy o kryptonimie Wilk, w formie niejako zaprojektowano, zaprojektowanego na nowo czołgu K dwa P L, jako oferty dla Polski, a szerzej potencjalnie dla wielu europejskich państw. O tym wspominałem już wielo-, wielokrotnie wcześniej, więc odsyłam do poprzednich filmów.
Ale co dalej? Gdzie jeszcze możliwa jest szeroka współpraca, która mogłaby obejmować transfer technologii i rozpoczęcie produkcji sprzętu w Polsce? Zacznijmy od lekkich platform cztery na cztery dla Sił Zbrojnych R P. Program o kryptonimie Mustang był dość kontrowersyjny. Te kontrowersje nadal nie ustały po zakupie samochodów Ford Ranger. I nie mówię, że to była akurat y, zła platforma. Nie jest to zła platforma. Ale oczywiście pojawia się pewne ale. W jednym z wcześniejszych filmów wspominałem, że w sumie jeśli Wojsko Polskie potrzebuje rasowej, nowoczesnej, typowo wojskowej terenówki, a i tak już użytkuje samochody rodziny H M M W V, to czemu nie kupić więcej nowych aut tego typu? I byłoby to jedno z możliwych rozwiązań. Ale istnieje alternatywa w postaci samochodu Kia K L T V, znanego także pod wojskowym oznaczeniem K sto pięćdziesiąt jeden. Trzeba przyznać, że to ciekawa alternatywa dla samochodów rodziny H M M W V, a do tego o modułowej konstrukcji. Pojazd posiada modułowe opancerzenie, a więc może występować w wersjach opancerzonych, jak i nieopancerzonych, a także w różnej konfiguracji zabudowy, wersji patrolowych, transportowych, logistycznych, sanitarek, nośników uzbrojenia i tak dalej. Masa pojazdu to około pięć ton, długość cztery przecinek dziewięć metra, szerokość dwa przecinek jeden metra, wysokość jeden przecinek dziewięć metra. Wóz napędza silnik wysokoprężny Hyundai D sześć E B o pojemności trzech litrów w układzie V sześciocylindrowy generujący moc dwustu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Skrzynia biegów automatyczna, ośmiobiegowa, model Hyundai A osiem T R jeden. Dzięki czemu pojazd może rozpędzić się do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, a przy zapasie paliwa wynoszącym siedemdziesiąt sześć litrów może przejechać aż sześćset czterdzieści kilometrów. Sprzęt ten sprawdzony został w walkach przez armię nigeryjską. Oczywiście wprowadzany jest do służby w Siłach Zbrojnych Republiki Korei oraz Siłach Zbrojnych Mali. E, to całkiem fajna konstrukcja. E, postaram się w opisie wrzucić, e, link do jednego lub więcej, większej ilości filmów, e, prezentujących ten pojazd w akcji. I byłaby to na pewno, e, ciekawa opc-, opcja dla Sił Zbrojnych R P na taką prawdziwą rasową terenówkę. A przy okazji, jeżeli udałoby się pozyskać licencję produkcyjną, no to moglibyśmy mówić o pewnym zalążku, nie tyle nawet wznowienia, ale stworzenia na nowo możliwości produkcji, czy ogólnie przemysłu samochodów terenowych w Polsce. Kolejną ciekawą ofertą byłaby współpraca w zakresie systemów obrony przeciwlotniczej w postaci systemu, i tutaj na pewno skrzywię tą nazwę, języki azjatyckie są mi obce, ale spróbuję to wymówić. Chodzi tu o system Cheolmae dwa, który jest systemem średniego zasięgu. Ale jego pozyskanie jest o tyle ciekawe, że bazuje on na technologiach rosyjskich, albowiem w jego opracowaniu brał udział rosyjski producent Almaz Antey. Sam system bazuje na rozwiązaniach systemów S trzysta pięćdziesiąt E i S czterysta, a więc moglibyśmy mieć wgląd w możliwości choćby rosyjskich pocisków przeciwlotniczych dziewięć M dziewięćdziesiąt sześć, na których bazuje koreański odpowiednik. Byłoby to z pewnością ciekawe uzupełnienie systemów Wisła oraz Narew. Przy czym chciałbym zaznaczyć, że systemy obrony przeciwlotniczej nie są moją specjalnością. Także jeżeli ktoś lepiej się na tym zna, zapraszam do komentarzy. Chętnie dowiem się czegoś nowego, ewentualnie jakichś słów krytyki. Oczywiście konstruktywnej, proszę. Przejdźmy dalej. Kolejnym interesującym obszarem, w ramach którego moglibyśmy podjąć współpracę, jest artyleria rakietowa, a mianowicie system K dwieście dziewięćdziesiąt trzy Chunmoo. A dlaczego? A z prostej przyczyny. Koreańczycy wzięli znaną wszystkim konstrukcję amerykańskiej wyrzutni M dwieście siedemdziesiąt M L R S, osadzili ją na ciężarówce oraz przewidzieli zastosowanie szerszego wachlarza uzbrojenia. A mianowicie, oprócz standardowych pocisków kalibru dwieście dwadzieścia siedem milimetrów, których mieści się sześć na kontener transportowo-startowy, można także używać kontenerów na niekierowane pociski mniejszych kalibrów. W Korei są to pociski kalibru sto trzydzieści milimetrów, ale myślę, że nie byłoby problemów, by stworzyć kontener na wciąż używane w Polsce pociski kalibru sto dwadzieścia dwa milimetrów. Także tak to wygląda. E, więc można stosować większe, mniejsze pociski. Jest to dosyć elastyczny system.
Taka wyrzutnia pozwala więc na stosowanie mieszanych też kontenerów z różnego typu pociskami, ogólnie zwiększając elastyczność pododdziałów artylerii rakietowej, zarówno w porównaniu do systemów takich jak nasza rodzima Langusta, czy też przyszły Homar, a więc amerykański M sto czterdzieści dwa HIMARS. Ale to nie wszystko. Jak wiadomo, potrzebujemy także artylerii rakietowej dalekiego zasięgu. I oczywiście rolę taką będą spełniać pociski ATACMS e, stosowane w wyrzutniach e, Homar, które można by też stosować we wcześniej omawianym K dwieście trzydzieści dziewięć Chunmoo, ale być może można by nawiązać współpracę w zakresie pocisków systemu Hyunmoo trzy. Są to pociski dalekiego zasięgu. Hyunmoo trzy A ma zasięg pięćset kilometrów, Hyunmoo trzy B tysiąc kilometrów, a najnowszy Hyunmoo trzy C aż tysiąc pięćset kilometrów. Osiąga prędkość do jeden przecinek dwa Macha, natomiast głowica jest oczywiście konwencjonalna, burząca, ważąca około pięćset kilogramów, także trzeba przyznać, że to jest całkiem solidny argument. Z pewnością tego typu artyleria rakietowa dałaby nowe zdolności siłom zbrojnym R P w postaci tego typu pocisków Cruise. Także myślę, że jest to pewna opcja, oczywiście o ile Koreańczycy zgodziliby się na eksport tego typu uzbrojenia, ale byłaby to ciekawa opcja dla Polski. Jeżeli udałoby się pozyskać w ramach transferu technologii takie rozwiązanie, no to, to naprawdę mielibyśmy bardzo ciekawe możliwości. Ja myślę, że jeżeli się nie mylę, to pod-, porównywalny potencjał mieliby wtedy tylko oczywiście Rosjanie, no i powiedzmy, że siły zbrojne Stanów Zjednoczonych stacjonujące w Europie. Także myślmy szerzej, bo jest to z pewnością dosyć interesująca perspektywa. A co z lotnictwem? Oczywiście mamy myśliwce F szesnaście, które są bardzo dobre, świetnie sprawdzają się w si-, siłach powietrznych. Zakupiliśmy także i oczekujemy na myśliwce F trzydzieści pięć. Ja osobiście uważam, że jest to dobry wybór na chwilę obecną.
Innego w zasadzie nie ma, ale być może dobrze jest myśleć właśnie szerzej. Mianowicie F trzydzieści pięć raczej nie zastąpią wszystkich mig dwadzieścia dziewięć i Su dwadzieścia dwa. Co więcej, kiedyś będzie trzeba też zastąpić F szesnaście. I oczywiście tutaj mamy możliwość być może zakupu większej ilości F szesnaście, albo ewentualnie no, moglibyśmy się um, pokusić o więcej F trzydzieści pięć. Niestety krótkowzroczność naszych e, polityków spowodowała, że nie dołączyliśmy do programu F trzydzieści pięć, e, więc nie produkujemy żadnych komponentów do tych samolotów, a szkoda. To jest jedna z tych wielu zmarnowanych szans. I tutaj być może szansą dla rodzimego przemysłu jest koreański program K F X. Bo być może udałoby się wejść do tego programu jako kooperant, produkując podzespoły, a może nawet montując czy częściowo produkując te samoloty w Polsce. No, no z pewnością byłoby to, no nie bójmy się chyba użyć tego słowa, no odbudowanie polskiego przemysłu lotniczego, jeżeli chodzi o produkcję samolotów wojskowych, szczególnie czegoś tak zaawansowanego jak e, myśliwce. No jest to ciekawa opcja. No, mówimy tutaj o stosunkowo nadal niewielkim, ale i oczywiście mającym mniejsze możliwości niż F trzydzieści pięć, ale mimo wszystko samolocie, który no już projektowany był z myślą o obniżeniu tego e, widma, czy też echa radarowego. E, także no, jako następca F szesnaście i uzupełnienie F trzydzieści pięć, ja bym się nad tym poważnie zastanowił. Przy czym nie mówię, że na pewno musimy w to wchodzić. To jest taka luźna myśl, że a może otwórzmy się na taką możliwość. Podobnie zresztą myślę można było zrobić przy zakupie samolotów szkolno, szkolnych czy szkolno-bojowych. No, Koreańczycy tutaj mieli ofertę w postaci F A pięćdziesiąt. Kupiono M trzysta czterdzieści sześć Master, bardzo podobny samolot. Tylko myślę, że błąd, jaki popełniono, to zakup tych samolotów w wersji nieuzbrojonej. Nie są to złe maszyny, ale być może można było to lepiej przemyśleć i lepiej to zrobić. Przy czym naprawdę nie narzekajmy, bo fajnie, że te mastery są, że zastępują iskry. No mimo wszystko jest to krok w, dobry, w dobrym kierunku, aczkolwiek no, ja bym rozważył inne opcje też.
Podobnie w kwestii śmigłowców. No, może K U H jeden Surion nie jest najlepszym wyborem tutaj. Nawet nie chodzi o zakup tych ma- maszyn. Ale nawiązanie współpracy, no, byłoby to chyba ogólnie czymś wartym rozważenia i może udałoby się dzięki temu też jakoś wskrzesić niejako e, rozwój śmigłowców w Polsce. No, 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 no warto myśleć w tym kierunku. No, pamiętajmy o jednej rzeczy. Oczywiście fajnie jest kupować spółki, gotowe produkty, ale mm, dajmy też możliwość wykazania się naszym inżynierom. Jak wiemy, mamy zdolnych inżynierów. Nie miejmy kompleksów w stosunku do innych państw, bo to też nie jest produktywne. Lepiej jest myśleć właśnie o tym, co możemy też także we współpracy z innymi państwami osiągnąć samodzielnie, tak? Znaczy, no samodzielnie, a we współpracy troszeczkę masło maślane, ale, ale wiadomo, o co chodzi. No i w końcu kwestia marynarki wojennej. Jak wiemy, marynarka wojenna Rzeczpospolitej jest w opłakanym stanie, szczególnie jeśli chodzi o okręty wojenne, typowo bojowe. Jeśli chodzi o takie okręty wojenne, no to Korea wdraża własnej konstrukcji bardzo nowoczesne, konwencjonalne myśliwskie okręty podwodne typu Dosan Ahn Changho. Mam nadzieję, że to dobrze wymówiłem. Jak widać, są to okręty no na przykład nieco większe niż okręty projektu sześćset siedemdziesiąt siedem Łada rosyjskie, no ale generalnie gabarytowo są stosunkowo podobne. Także to jest bardzo ciekawa opcja. Ja myślę, że nie powinniśmy tylko nastawiać się na to, że albo A dwadzieścia sześć szwedzki, czy też niemieckie, czy francuskie okręty podwodne. Dlaczego nie koreańskie? Być może Koreańczycy byliby nawet bardzo zainteresowani tym, że o, proszę, znalazł się klient na nasz produkt, możemy eksportować i to. Także myślę, że jest to warte rozważenia. W kwestii okrętów nawodnych, no to podobnie. W kwestii programu Miecznik pozyskania fregat, bo potrzebujemy fregat de facto. No, koreański typ Daegu wydaje się być interesującym kandydatem. Okręty te posiadają silne uzbrojenie przeciwlotnicze, przeciwokrętowe, a także do zwalczania wrogich okrętów podwodnych.
Także rozważmy to. Może to jest recepta na nasze problemy, tak? Przy czym chciałbym ponownie podkreślić, to o czym mówię w tym filmie to pewne możliwości, opcje, które pozwoliłyby nie tylko na skokowe unowocześnienie sił zbrojnych R P, ale także na unowocześnienie naszego przemysłu obronnego, ale nie tylko, bo taka współpraca z pewnością nałożyłaby się na przemysł cywilny, co zresztą Koreańczycy też e, oferują. Odsyłam do filmu tego najnowszego o Wilku, e, gdzie o tym jest wspomniane. E, no i ogólnie oczywiście miałoby to pozytywny wpływ na całą naszą gospodarkę. No, żeby się rozwijać, niestety trzeba inwestować, czyli wydawać pieniądze, a nie je oszczędzać, bo takie oszczędzanie do niczego nie prowadzi tak naprawdę. Nie rozwijamy się, stoimy w miejscu i świat nam ucieka. Poza tym być może i my bylibyśmy w stanie zainteresować Koreańczyków niektórymi naszymi produktami. Skoro Armia Republiki Korei stawia na artylerię, to dlaczego nie zaprezentować im armatomoździerza Rak? Możliwe, że znalazłoby się więcej produktów, którymi mogliby, moglibyśmy ich zainteresować. No więc tak to widzę. Jestem pewien, że moi widzowie będą w stanie ten film uzupełnić w komentarzach. W każdym razie chciałbym właśnie, aby Ministerstwo Obrony Narodowej, Siły Zbrojne Rzeczpospolitej Polskiej, czy też nasi kochani politycy, ale także i my jako obywatele w kwestii obronności Polski, nie zamykali się tylko w obrębie Europy, U S A, ale spojrzeli szerzej na możliwe opcje i szanse, które oferuje nam reszta świata. A reszta tego świata może być właśnie bardziej skłonna do współpracy na zasadach partnerskich. Także zostawiam wam to wszystko do własnych przemyśleń, a zobaczymy się w kolejnym filmie już wkrótce, mam nadzieję. Także trzymajcie się.